Powiem Wam, że długo podchodziłem do tego, jak podejść do tego, jak zrobić materiał o Motorola Edge 30 Pro i powiem Wam szczerze, że dalej nie wiem. Majster Pirzu, Moto Edge 30 Pro i zapraszam do materiału. Za każdym razem, jak podchodzę do testów Motorola, to podchodzę z takim założeniem, będzie dobrze, nie? Bo zawsze mam tą nostalgiczną nadzieję do Motorola, że ona pokaże coś na tyle intrygującego, że przełamie jakąś tam tą rynkową hegemonię chińskich producentów i Samsunga, nie? Bo może. Ale panie kochany, czym? Albo pani kochana. Zdaję sobie sprawę, że moje wrażenia z użytkowania, jakie zbieram podczas testu, a następnie przekazuję je wam, mogą mocno rzucać cień na to, czy wybierzecie dane urządzenie, czy też nie. Takie wrażenia zawsze są subiektywne, a w przypadku Moto Edge 30 Pro jest jak z kobietą w ciąży. Sam nie wiem, pełen kalejdoskop, bo z jednej strony, czysto rzeczowo, to serio spoko telefon przy pierwszym kontakcie, bo biorę w dłoń i myślę, ej, to jest kawał solidnego sprzętu, a i są też elementy, do których przyczepić się nie mogę. Bateria 5000 mAh wytrzymuje 4,5-5 godzin SOT na samym LTE. Jest bardzo w porządku. Do tego zaimplementowano szybkie ładowanie 68W przewodem, takowa ładowarka jest w zestawie, 15 W bezprzewodem, jak i 15 W zwrotnego. Są też dobre głośniki stereo, haptyczna wibracja i wygląd. Podoba mi się, jak ten telefon wygląda. Z przodu nie ma co prawda najcieńszych ramek, ale za to ich grubość z każdej strony jest taka sama. Symetryczna, a w dodatku front jest w pełni płaski. Z tyłu gustownie, matowo, elegancko, prosto i z klasą, a za wydajność odpowiada nie dość, że Snap 8 Gen 1 z UFS 3.1 i tylko 12 GB RAMu, to jeszcze prawie że czysty Android i to wszystko sumarycznie zapewnia ultra płynną pracę. Tak ultra, że nawet gdzieś tam te 144 Hz nabiera sensu, nie? I można pomyśleć, że ej, no wszystko jest cacy, picobello i tak dalej, nie? No niby tak. Ale ekran piękny OLED 6,7 cala, Full HD plus 144 Hz. Kolorystycznie jest zacny, ale Uno to nie LTPO. Due. Sterowanie częstotliwością odbywa się na poziomie albo 60 Hz, albo 144. Dla mnie optymalne pomiędzy płynnością a prądożernością jest 90 Hz. Tre. Maksymalna jasność to 1000 nitów. To dużo, ale masa telefonów nawet ze średniej półki ma wyższą maksymalną jasność. Quattro. Nie ma Always on Display. Cinque. Kocham wszystko co włoskie. Ponownie Cinque, czytnik linii papilarnych, a raczej jego brak w ekranie, bo on jest w przycisku Power i spoko, on działa bardzo szybko, jest nieomylny i tak dalej, ale ono po prostu nie przystoi, tym bardziej w tym segmencie cenowym, Due, gościu, który mieścił fizyczne przyciski tak wysoko, powinien dostać godzinną ścieżkę dźwiękową skrzypiącego styropianu. To nawet nie stało obok założeń samej ergonomii. Idziemy jednak dalej. W tej półce cenowej często mikrofony już doganiają iPhony czy Galaktyki w jakości rejestrowanego głosu na Messengerze. W Motorola, jak to w Motorola, w sensie w G200 był dramat, tutaj... Ano, w sensie ten głos jest taki nieprzyjemny, nie? Mam wrażenie, że dużo ludzi ogólnie nagrywa wiadomości głosowe na Messengerze, dlatego na to jest akurat spoko w Motorola. Dlatego zwracam gdzieś tam na to uwagę. Natomiast jak w iPhone'ach, flagowych Galaktykach, Pixelach jest ten dźwięk taki lekko basowy, przyjemny, ciepły w brzmieniu, tak tutaj jest cyfrowo, szumiasto i no nie. Okej, przejdźmy do aparatów, chociaż wiem, że akurat mało kto zwraca uwagę na aparaty w telefonie, bo jakby to jest telefon, on nie służy do robienia zdjęć, ale skoro dodali taką funkcję, to chyba warto omówić ten potrójny zestaw aparatów, gdzie jeden z nich to 2-megapikselowy sensor do wychwytywania głębi we flagowcu w 2022 roku. Pozostałe dwa to o modnej rozdzielczości główny i szerokokątny 50-megapikselowe. Wielkość matrycy szerokiego kąta wskazuje, że być może to ta, która jest główną w Redmi Note 11. Z kolei wielkość głównej matrycy jest jak IMX 766. Niestety nigdzie w internecie nie doszukałem się, jaka fizycznie jest to matryca. Niemniej najistotniejsze są efekty, a powiem szczerze, że mam wrażenie, że za algorytmy aparatów odpowiedzialny jest nie kto inny, jak ten sam gościu, co projektował lokalizację fizycznych przycisków. Przeglądałem foty za dnia i ogólnie nie ma dramatu. Ale są takie, które mają balans bieli dobrany w kierunku ciepłym i są takie, które mają dobrane w barwy zimne. Niby różnica nie jest jakoś znacząco duża, ale wiem, że nie wiem, jakie zdjęcie wyjdzie. Na szczęście objawia się to tylko za dnia, bo gdy światła jest mało, wiem, że zdjęcie wyjdzie co do zasady źle. Niestety, ale co ten aparat wyprawia i to jeszcze w tej półce cenowej, to mnie z kapci przed monitorem wysadziło, nawet pomimo tego, że nigdy w nich nie chodzę. Artefakty, szumy, ostrość mniejsza jak w pikantnym keczupie bądź kepuczu. Z kolei ta na przykład zażółcona od pomarańczowych wręcz lamp ulicznych ulica wyszła w zasadzie na białą, a na pewno daleka od tego, jak widziały to moje oczy. Motorola jest źle.
Nie będę ukrywać, że nie sprawdzałem tak naprawdę jeszcze do tej pory, jak Motka nagrywa w wideo, więc jakby na to nie patrzeć, jest to wspólna nasza próba numer 1. Nagrywamy 4K 30, jest 8K, ale nie ma 4K 60 i nie można przechodzić pomiędzy obiektywami w 4K, bo ultraszerokokątnym w 4K nie nagracie. Można Full HD, ale jakby wydaje mi się, że to trochę się jednak mija z celem, a przynajmniej już w tym roku i tym bardziej we flagowcu. Niemniej nie weryfikowałem też, jak nagrywa ścieżkę dźwiękową podczas nagrywania wideo. Stabilizacja jest optyczna plus ewentualna elektroniczna, tak jak teraz hybrydowa, to można wyłączyć. Ja się chwilę przebiegnę, żebyście mogli ocenić, jak ta stabilizacja się prezentuje.
I no tyle mam do powiedzenia na temat wideo nagrywane przez tę Motorolę.
Na szczęście znajdziemy wsparcie dla VoLTE, Wi-Fi, 5G i wielu innych telekomunikacyjnych standardowych udogodnień. Co ciekawe, motka do Edge 30 Pro będzie też sprzedawać futerał z kompatybilnym rysikiem. Ja to propsuję, tak samo jak i funkcję Ready For, czyli przenośny komputer z naszego telefonu na każdym monitorze, tylko słowem klucz jest będzie. Na koniec jeszcze aktualizację, bo w teście Moto G200 w komentarzach zwróciliście mi słusznie uwagę, że ta ma dostać tylko jedną aktualizację. Tutaj sprawdziłem i Motka zaplanowała dwie duże paczki Android 13 i 14 oraz 3 lata łatek bezpieczeństwa. Pytanie jeszcze brzmi jak z tempem tych aktualizacji, ale generalnie podsumowując i reasumując, nie polecam. I zawsze przed każdym podsumowaniem staram się na chwilę tak, ej, Pirzu, przycupnij, okej, komu możesz dane urządzenie polecić mimo tych wad, które w sobie ma, bo każde urządzenie ma jakieś tam zawsze wady. Tak w tym przypadku nie wiem komu. To jest jeden z Ta motka w ogóle nie jest wypośrodkowana i to jest właśnie ten absurd i problem, bo biorę w dłoń i sobie myślę, ej no, to będzie spoko telefon, fajne symetryczne ramki, ładny rzeczywiście ekran, fajna jakość wykonania, będzie git. A później, no właśnie, wychodzi jak wychodzi. Po prostu w tym budżecie znajdziecie masę telefonów, zresztą umieszczę linki do alternatyw w opisie pod filmem, które będą robić to samo, nawet wiele elementów lepiej, jak przede wszystkim lepszy główny aparat. Ja nie mówię, że nie będziecie z niego zadowoleni, jak go kupicie. <laughs> Zawsze znajdzie się taka jedna osoba, więc ja się wolę zabezpieczyć, że być może będziecie zadowoleni, ale ja bym tego telefonu po prostu nie wybrał. I tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanko. Jak zawsze, miłego dnia, wieczoru, czy też nocki. Już cieplutko się robi, także myślę, że te dni będą mniejsze. A ja sobie kupiłem kierownicę i fotel. I chcę zrobić materiał. Tylko że jak już się robi ciepło, to już mi się nie chce tutaj siedzieć w tym pokoju, nie? Ale może zrobię. I tyle. Dziękuję, nie przedłużam. Życzę, tak jak mówiłem, miłego dnia, zdrówka i wszystkiego co dobrego po prostu. No i MPS Grubsona globalnie, jak zawsze. Raz jeszcze dziękuję. Do następnego razu. Cześć. Czasami ja się jeszcze tak zastanawiam, czy ja może za bardzo przeginam i ja tak, no nie wiem, nie? No ale jak później kupicie i będziecie niezadowoleni, to będzie źle. Dzięki, dobranoc. Następnego razu cześć. Ale wam dzwoni to pewnie tam, nie? Ding, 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 ding.